Witam Państwa i zapraszam na wiadomości. dziewiętnastego kwietnia w Krapkowickim Domu Kultury odbył się po raz piąty w Krapkowicach koncert finałowy ósmego konkursu piosenki niemieckiej Superstar. Tegoroczna edycja konkursu rozstrzygnęła się wiosną, a nie tak jak wcześniej w połowie listopada. Konkurs zorganizowało Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Niemców na Śląsku Opolskim. Wśród gości zaproszonych, którzy zaszczycili konkurs swoją obecnością, znaleźli się między innymi Konsul Republiki Federalnej Niemiec pani Sabine Haake, Przewodniczący Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego Niemców na Śląsku Opolskim i radny Sejmiku Wojewódzkiego pan Norbert Rasch, Dyrektor Biura Towarzystwa i radny Sejmiku Województwa Opolskiego pan Ryszard Donitza. Spośród trzydziestu trzech nadesłanych zgłoszeń do finału zakwalifikowano dwudziestu finalistów z terenu całego województwa opolskiego. Ostatecznie na deskach Krapkowickiego Domu Kultury usłyszeliśmy osiemnastu wykonawców. Dwóch z nich nie dojechało ze względu na chorobę. Posłuchajmy, co na ten temat mówiła referent do spraw kultury Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego Niemców na Śląsku Opolskim, pani Zuzanna Donath-Kasiura.
Witam serdecznie. Zakończyły się teraz eliminacje konkursu piosenki niemieckiej. Czy może coś o wynikach mogłaby Pani nam powiedzieć?
Oczywiście dziewiętnastego kwietnia w Krapkowickim Domu Kultury odbył się koncert finałowy ósmego już konkursu piosenki niemieckiej Superstar. Konkurs odbywał się po raz piąty w Krapkowickim Domu Kultury. Organizatorem konkursu od początku jest Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Niemców na Śląsku Opolskim. Dzięki współpracy z Krapkowickim Domem Kultury. Finansowanie zapewnia Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji z Warszawy oraz Konsulat Republiki Federalnej Niemiec z Opola. W czasie koncertu finałowego jury przesłuchało osiemnastu z dwudziestu zakwalifikowanych do koncertu uczestników. Jury z ponad trzydziestu zgłoszeń wybrało dwudziestu najlepszych reprezentantów. Bardzo dobrze zaprezentowali się mieszkańcy Krapkowic, gdyż Julia Chrobok z Krapkowic zdobyła trzecie miejsce. Ale oczywiście były również miejsca drugie. Po raz pierwszy w tym roku jury nie przyznało ani Grand Prix, ani pierwszego miejsca. Jury tegorocznego konkursu w składzie Andrea Ryszka, Alfred Janke i Katarzyna Wybraniec przyznało następujące nagrody. Przyznało dwa równorzędne drugie miejsca. Zdobyło je studio wokalne B I S z Leśnicy oraz Ewa Suchińska i Damian Kleszcz z Brożca. Jury przyznało również dwa równorzędne miejsca trzecie. Otrzymali je Julia Chrobok z Krapkowic oraz Karina Wójcik z Prudnika. Oprócz miejsc jury przyznało sześć wyróżnień. Wyróżnienia otrzymały następujące osoby: Kamila Czartoryska z Reńskiej Wsi, Nadine Mainka również z Reńskiej Wsi, Jessica Stelmach z Opola, Patrycja Grylowska z Kędzierzyna-Koźla, Laura Biała i Iwona Szczygieł również z Kędzierzyna-Koźla oraz Jessica Stelmach z Opola i Natalia Zastępa i Kacper Jankowiak z Krapkowic. Wyróżnionym i zdobywcom miejsc oczywiście serdecznie gratulujemy. Wyróżnienia oraz nagrody to również magnes, który przyciąga uczestników takich konkursów. Dzięki finansowemu wsparciu Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji z Warszawy oraz Konsulatu Republiki Federalnej Niemiec w Opolu mogliśmy ufundować ciekawe nagrody rzeczowe dla laureatów. Nagrodami tymi były słuchawki, talony do Empiku, talony do Intersportu oraz pamiątkowe gadżety i płyty z muzyką niemiecką.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie.